Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Moi drodzy, dzisiaj będzie się działo. Tutaj wyświetlają się osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, klikajcie czerwony przycisk, a pewnie pojawicie się w kolejnych odcinkach. Moi drodzy, o godzinie dziewiętnastej prawdopodobnie też będzie paczka z Totsem z Premier League. Więc będziemy to robić i otwierać na live'ie. Live od dziewiętnastej. Link oczywiście w opisie do live'ika, także wbijajcie, bo naprawdę będzie się działo. No i zostawiajcie łapki w górę, bo tutaj warto. Zaczynamy! Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Dalej. Tu. I znowu coś mamy. No dobra, już wchodzimy, już wchodzimy. Na kolejny walkout, proszę Państwa. Kolejny walkout i to jest nie kto inny jak Pjanic. Jak walkouty, to tylko z Pjaniciem. No dobra, walkout numer dwadzieścia osiem. Zrobiłem w niedzielę po FUT Champions właściwie, nie? Tego Ndidiego. No i teraz będzie problem z overallami. Ale nie będzie problemu z kolejnym Totsem Tots. Czy to będzie Premier League? To może, to musi być Premier League. Ale <laughs> nie! Tots Premier League, Henderson, por qué, dlaczego, why, paciemu? Warum? Pourquoi? Okej, okej, jest Tots Premier League. Czy coś jeszcze oprócz tego Totsa z Premier League mamy? Nie mamy. Henderson z dwadzieścia koła? No nie, ponad trzydzieści tysięcy. Okej. Flaga Anglii, no była nadzieja, że chociaż ten Arnold chociażby wleciał, Henderson, ale ten z Liverpoolu. A tu cyk po łapkach. O, i coś jest faktycznie, ale byłby numer. I jest walkout, okej, ale już wiemy, że to nie będzie K D B. Będzie to Hiszpan walkout, S P. Valencia Parejo, oj, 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 to najgorsze walkouty dzisiaj trafiamy. Po Pjaniciu, Parejo, między nimi jeszcze ten najgorszy to z Premier League. Tak to wygląda. No dobra. I od razu mamy też Totsa, Boże, walkout znaczy, kolejny. Argentyna, P S. P S! Paris Saint-Germain. Cyk po łapkach. A, no dobra. Angel Di Maria. Angel Di Maria, kolejny walkoucik z Paris Saint-Germain. Dobra, dobra, dobra. Wow, wow, wow. No dobra, oprócz Di Marii już tutaj nic nie mamy. To teraz paka za pięćdziesiąt pięć. Uwaga, uwaga. Paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy. Mamy co najmniej ekrany. I kolejny walkout. Uuu la la. Hiszpania, elo. Jordi Alba. Yy, no dobra. W końcu coś lepszego. Jordi Alba osiemdziesiąt siedem. No to jest chyba najdroższy na razie z tych walkoutów, co dzisiaj trafiliśmy, mam wrażenie. Yy, oprócz Jordiego Alby już nic, a sam Jordi warty, no może nie, jednak poniżej trzydziestu, no czyli Henderson będzie więcej warty. Tu jeszcze jedną damy radę. To jeszcze jedna paczuszka za pięćdziesiąt ka, proszę Państwa.
Czy będzie do trzech razy sztuka z walkoutem? Jest nawet Toty! Jest nawet Toty walkout. Chciał Totsa, dostał Toty. Ja pikole. Jeszcze Manu Anoja. Manu Anoja. Kolejny to walkout, proszę Państwa. Okej, okej. Okidoki, okidoki. Czy coś jeszcze oprócz Neuera? Otóż nie. A żeby Bigosu nie było w paczce, proszę Państwa. Zobaczmy. Kolejna paczka za sto tysięcy. Na razie na siedem paczek za sto ka na tym koncie był jeden walkout osiemdziesiąt cztery plus z Ligi Mistrzów. I jest kolejny, jest kolejny, dobra, dobra. I to będzie wysoki overall. Tylko pytanie Suarez czy Cavani? Suarez, okej. A więc oprócz tego Suareza możemy jeszcze, e, ujrzeć jakieś kolejne walkouty na tym koncie. Ale czy tak faktycznie się stanie? Zaraz zobaczymy. osiemdziesiąt dziewięć Suarezinho, okej. Oprócz Suareza jest Gomez, który miał Totsa, a w duplikacie bez walkoutu. Okej, mamy coś znowu. Jest Tots, okej, okej. Kolejny Totsik, ale już dobrze wiemy, że ten Tots to nie jest Tots Premier League, bo to jest potężny Almajow, Almajow, Almajow osiemdziesiąt cztery. Eee, no dobra, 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 dobra. Kolejny Tots trafiony, nie taki jaki chcielibyśmy, ale nie narzekamy, nie narzekamy, ważne, że trafiony kolejny. Lepszego nie dostaniemy na razie. Tym, tym. O, mamy coś. I mamy kolejnego Totsa, okej. Okej. To może być Salah, Salah, Tots! Matko Boska! Co się stało? Na początku tak pomyślałem, nie no, przecież to będzie ten Januszowy jakiś Tots. Ale okej, to jest Salah, dziewięćdziesiąt siedem, <laughs> jakie dymy! Matko Boska! O pierunie! No tego się nie spodziewałem. Mohamed Salah. No i teraz pytanie. Ile Mohamed Salah jest warty? dziewięćdziesiąt siedem Tots. Je, o Jezus Maria! Tots Alisson jeszcze! Dwa Totsy dziewięćdziesiąt w jednej paczce! Łobaben! Co tu się teraz wydarzyło? Salah warty jeden przecinek dwa miliona. Natomiast Alisson warty no <laughs> niewiele, tak jak jego umiejętności w tej grze niestety. E, sto sześćdziesiąt tysięcy. O mamo. Brum, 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 brum. I mamy coś znowu, mamy coś znowu. I jest kolejny tost, to jest ta paczka, gdzie trafiliśmy dwa totsy w jednej paczce. Jest Brazylia.
Eś, a, Fernand... Nie! Ale mnie Fernandinho strolował, dobra. Ha, jest Petros, ale Fernandinho przecież nie ma w Premier League. No właśnie, zjanuszowałem trochę, ale dobra. Jest Petros osiemdziesiąt osiem, kolejny totsik trafiony. Yy, ale czy coś oprócz tego Petrosa zobaczymy jeszcze w tej paczce? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Otóż nie, jeszcze Fabian, ale to nawet nie jest walkout. No dobra, dobra. To jedziemy, moi drodzy. Paczka za sto tysięcy. Let's go, let's go, let's go. Paczuszka za sto tysięcy, no i zobaczymy. Czy tutaj nadejdzie ten moment, że będzie jakiś boom? Jest walkout kolejny, okej. A to będzie na was taki dosyć standardowy traf. No, a czy coś oprócz tego Navasa możemy dostać? Hmm, hmm, hmm. Zobaczmy. Hamsik. A w duplikacie? Bez czegokolwiek. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Wbijajcie teraz na live'ika od dziewiętnastej, linki w opisie, bo prawdopodobnie w tym momencie robimy paczki z Totsem z Premier League, więc będzie się działo. Mam nadzieję, że coś ciekawego uda nam się trafić. A czy tak się stanie, zobaczymy. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, no i trzymajcie się. Do usłyszenia na live'ie.